Dzień dobry. Dzisiaj taka mała robótka, mam nadzieję, że pójdzie fajnie szybko. C180 kompresor, wymiana wahaczy dolnych, ewentualnie tulei. Bo dopiero jak rozbiorę, to zobaczę, co będę robił. Czy wymieniam całe wahacze, czy będę wymieniał tuleje. Dlatego dzisiaj ta robota nie będzie skończona, ale dla Was to będzie na jednym filmie. No i tak, wymieniamy te wahacz. To jest wahacz dolny. Tu jest górny, a tu jest dolny. Te wahacze. Zobaczymy, jak te sworznie się tu trzymają. Jeśli sworznie będą dobre, to spróbuję wymienić same tuleje. No dobra, odkręcam tą osłonę i się biorę za robotę. No i wiertareczka z Biedronki, ósemeczka klucz i wykręcamy. Jedna na stół, druga na stół. Tu jest trzecia na stół, czwarta na stół. No i dobra, ściągnięte osłony. Silnik fajnie czyściutki, nigdzie nie leje, z czego mnie cieszy. Odkręcam sworznie i spróbujemy wsadzić tutaj z jato no, ściągacz, ale czy on mi tu wejdzie, to wątpię, no ale spróbujemy. Dobra, spróbujemy to odkręcić. Spróbujemy to odkręcić. Okej. Okej, dźwignia. A, poszło. Poszło. Dźwignia i poszło. Tutaj nie dojdziemy ani pneumatem, ani niczym. Więc trzeba tak to odkręcić. Zobaczymy, czy ta guma trochę zejdzie, żeby jej nie uszkodzić. O, widzicie?
Zeszło. Zeszła ta guma. Elegancko. Teraz tu wsadzimy ten ściągacz. Musimy go tu trochę wbić. No i dobra. No i będzie. Teraz zobaczymy, co to warte. Ale ja sobie jeszcze... Teraz tak, psikniemy trochę tu. Psikniemy tu. O. Osiemnastka. I zakręcamy. No i na razie nic. Próbujemy tu klupnąć lekko. Nie chcę połamać. Padło. Wyszło. Ach, zobaczcie. Widzicie, wystarczyło lekko klupnąć i ściągacz cały, a nie na hama ciągnąć. Dobra, teraz druga strona. Teraz odkręcę to, żeby ściągnąć wahacz. 21 tu założymy długi, a tu założymy krótki. Tylko 3. I ta śruba później wyjdzie. Aha. Przedłużka. Przedłużka. Odkręcone, więc nie ma co się tutaj pierdolić. Spadła latarka, ale się trzyma. Mamy. No i dobra, jeden sworzeń mamy wyciągnięty. Lewy. Teraz bierzemy się za prawy. Tutaj nie wiem, jak was tu dać, żebyście tu coś widzieli.
No ale tu chyba widać. Pokażcie na to. O, powinno być widać. Dobra, klucz 22. Czy tu też jest 21? Dźwignia. Poszło. Poszło. No i dobra. Ściągamy troszeczkę tą gumkę. O, żeby to nie uszkodzić. Nie uszkodzić ją. O, powinno wystarczyć. Powinno wystarczyć, dobra. Ściągacz. Już poszło. Nawet nie trzeba. Ten poszedł elegancko. To się trzyma. Dobra. Tu jakby było więcej miejsca. Czy mi się no wydaje? No mi się wydaje. I no mi się wydaje. To odegniemy. To odegniemy, wymienimy pneumaty. Chociaż może tym też pójdzie. Chociaż wątpię. Raczej wątpię, żeby tym poszło. Ale spróbujemy. Trzeba zrobić bestią. Odkręcanie. Dlatego nie ma bata. Dlatego pneumata nie ma bata. Gdzieś mi tu spadła nakrętka. Zaraz ją poszukamy. Hopala. No i mamy drugi. I mamy drugi. Mamy drugi. Dobra, wahacze mam na stole. Słuchajcie, no są wyrąbane, bo tu musiałbym wam pokazać do imadła, ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, o tak, że sworznie są dobre. Zobaczcie, jak to ciężko łazi, nie? Więc sworznie są dobre. Jeden.
I drugi. Więc one naprawdę są jeszcze dobre, nie? One pochodzą jeszcze powinny pochodzić. Teraz kwestia, czy wymieniać same te tuleje, czy one są w ogóle wymienialne. Tuleje są pozrywane, bo to zaraz wam dam do imadła i zobaczymy. O, tak damy. O. Zobaczcie, jak to chodzi. Widzieliście? To jest zerwane moim zdaniem. A w ogóle na przeglądzie było widać, że one chodzą jak głupie. Zobaczcie. Patrzcie tą. To niemożliwe, żeby tak tuleja łaziła. Ona się zaraz urwie. Więc to na pewno jest rozwalone. Dobra, będzie. To już krzywo to mamy. Boli. Dobra, Marcin. No i wyprasowane. Mamy nowe, a tu stare.